Suddenly 何が引き止めるやまない雨のようにここに阻む An excuse
Temat gier w animowanych produkcjach przeżywa ostatnimi czasy bardzo wysokie zainteresowanie ze strony twórców. Również branżę anime ta sytuacja dotknęła, serwując takie tytuły jak Accel World, Sword Art Online czy Druaga no Tou. Na horyzoncie kolejne produkcje, które garściami czerpać będą z jednej z ulubionych form rozrywki XXI wieku. Kolejnym dowodem silnego zakorzenienia się z grami, a dokładniej gatunkiem MMORPG, jest anime Log Horizon, o którym wam dzisiaj opowiem.
きた And なぜか探り合って
Elder Tale to bardzo popularna na globie gra komputerowa osadzona we wspaniałym i dużym świecie fantasy. Również japońscy gracze bawią się przy produkcji wyśmienicie, zapychając nudne, często przepracowane życie codzienne. Jednym z czołowych japońskich graczy jest Shiroe. Jak mawiają inni, mózg każdego party, człowiek wykorzystujący w walce najróżniejsze manewry taktyczne przy pomocy swoich kompanów. Pewnego dnia do gry Elder Tale wypuszczony zostaje najnowszy dodatek, który zmienić ma w stopniu znaczącym balans gry oraz dodać nowe lokacje. Jak się dziwnym zbiegiem okoliczności okazuje, każdy napalony na dodatek gracz po zaktualizowaniu traci przytomność, by po chwili obudzić się w zupełnie innym świecie. Te zjawisko spotyka również Shiroe, który już chwilę po przebudzeniu pewny był, że znalazł się w realnym świecie wykreowanym przez twórców gry Elder Tale. Wraz z nim do tajemniczego świata przeniosło się kilkaset tysięcy graczy, w tym również z Japonii. Co ciekawe, Japończycy znaleźli się na serwerze przeznaczonym tylko dla gracza z kraju kwitnącej wiśni. Jak wydostać się z realnego świata gry Elder Tale? Co stanie się, kiedy umrę? Dlaczego jedzenie nie smakuje oraz dlaczego NPC, czyli komputerowe postacie, zachowują się jak normalny mieszkaniec ziemskiego globu? Pytań nasuwa się oczywiście dużo więcej. Na wszystkie, a przynajmniej na połowę z nich dowiecie się, oglądając pierwszy sezon anime Log Horizon. Na samym już wstępie wypluć muszę ciążące na mnie słowa. Log Horizon to najlepsze odwzorowanie gier MMORPG w postaci animowanej historii. Każdy obcujący z tym gatunkiem gracz poczuje się tutaj jak ryba w wodzie. Najróżniejsze smaczki typu PvP, questy, eventy, crafting, klasy, profesje, instancje czy gildie przedstawione i wyjaśnione zostały tutaj bardzo fajnie i całkiem szczegółowo.
Szczególnie w początek historii, prócz budowania reakcji widza ze światem i bohaterami, wyjaśnia bardzo dużo pojęć często pojawiających się w grach MMO. I choć z początku wydawać nam się może, że seria ma dosyć luźne podejście do tematu zdobywania doświadczenia, odkrywania świata czy budowania relacji między innymi graczami, w późniejszym etapie zmienia się to i nadaje produkcji swojej własnej oryginalności. Chodzi o to, że Log Horizon to nie czysty i soczysty shounen z masą akcji. To seria idealnie zbalansowana, która poza walkami skupia się także na innych, równie ciekawych aspektach. Gracze, a raczej tak zwani przez NPC poszukiwacze przygód, przyzwyczajają się do sytuacji, w jakiej się znaleźli i powoli wchłaniani zostają przez problemy codzienne świata Elder Tale. Aby dobrze żyło im się w nowym domu, poprawić muszą gospodarkę, wprowadzić swoje zwyczaje i święta oraz porozumiewać się drogą dyplomatyczną z mieszkańcami Elder Tale, czyli NPC. Tutaj należy się duża pochwała dla autora nowelki, jak i dla scenarzysty wersji anime. Log Horizon bardzo interesująco pokazuje także tę często olewaną stronę konfliktu, czyli politykę. Ta cecha znudzić jednak może wielu widzów, a w szczególności poszukiwaczy serii napakowanych akcją i romansem. Dla mnie była jednak miłym dodatkiem, podwyższając poziom produkcji. Bohaterowie anime Log Horizon to także bardzo duży plus całej produkcji. Dawno już nie spotkałem się z tak wieloma bohaterami, którzy swoją oryginalną osobowością wybijają się na tle konkurencji. Tutaj każda postać ma swój wyjątkowy charakter, sposób bycia oraz idealny podkład dźwiękowy. Shiroe, czyli główny protagonista, to bohater bardzo mądry, opanowany, który w najtrudniejszych momentach nie waha się i wie, jak mądrze postąpić. To jeden z niewielu głównych bohaterów, których polubiłem już na samym początku seansu. Również jego kompanii, czyli Naotsugu oraz Akatsuki, to bardzo przyjazne dla widza postacie, które wielu z was na pewno polubi lub już to zrobiła. Dochodzi jeszcze masa innych interesujących i przyjaznych postaci. No właśnie, przyjaznych. To postacie, które ciężko nie lubić. Mało serii ma taką ekipę. Log Horizon, ta sztuka się udała. Mnie osobiście trochę dręczyło jedynie to, że przedstawiono zbyt dużo postaci w wieku gimnazjalnym. No ale to pewnie dlatego, że na moim karku trochę już wiosen więcej. Przejdźmy więc do kwestii oprawy audiowizualnej. Tutaj już tak kolorowo nie jest. Widać, że autorzy nie zainwestowali zbyt dużych pieniędzy, by historię Elder Tale przedstawić z jak najlepszym poziomem graficznym. Oczywiście nie twierdzę, że kreska jest brzydka. Ma swój klimat, jednak animacje walki są już nieco bardziej drętwe. Nie przeszkodziło to jednak uzyskać efektu walk ciekawych, a nie walk z kłodami drewna. Tak więc poziom graficzny przedstawiony został klasycznie i bez fajerwerków.
Podobnie ma się z muzyką, która wpleciona w tło została bardzo starannie, jednak utwory pojawiające się podczas seansu podzielić możemy na te, które wpadają w ucho i te, których praktycznie nie zauważymy. Inna sprawa ma się z openingiem, który wykonany został po mistrzowsku. Szkoda tylko, że podczas półtora minutowej wstawki początkowej widzimy w ułamkach sekundy, co dokładnie wydarzy się podczas 25-odcinkowej przygody. Ending to także niesamowicie przyjemny, wpadający w ucho utwór. Podsumowując, Log Horizon to produkcja bardzo interesująca, skierowana jednak nie do każdego widza. Mimo iż seria idealnie przedstawia dobro, jakie spotkamy w grach MMORPG, co już jest bardzo dużym magnesem dla widza, który jeszcze tej produkcji nie oglądał, to jednak przedstawia także problemy polityczne i gospodarcze, a co za tym idzie, duża część serii poświęcona zostaje dialogom. To zniechęcić może jakąś część widzów, a w szczególności fanów shounenów. Jeśli jednak szukasz idealnie zbalansowanej produkcji, która tonuje walki z dialogami, relacjami i nawet po trochu wątkami miłosnymi, naszpikowaną świetnymi postaciami, Log Horizon stworzone zostało właśnie dla ciebie. Ja produkcję tę doceniłem, dlatego wystawiam jej solidną ocenę 8 z plusem na 10. Drugi sezon został już zapowiedziany, jego premiera już w październiku.